W ubiegłym roku minęło 10 lat od momentu powołania na Wydziale Zarządzania i Informatyki Akademii Techniczno-Humanistycznej w Bielsku-Białej kierunku socjologia. Rok jubileuszowy zaznaczył się w dziejach Katedry Socjologii i całej Akademii kilkoma ważnymi wydarzeniami.
Była zarówno konferencja jubileuszowa międzynarodowa, razem przyjechali naukowcy ze Słowacji, z Ukrainy, razem wspólnie świętowaliśmy tą dziesięciolecie. Poza tym było spotkanie z absolwentami socjologii i muszę powiedzieć, że absolwenci socjologii pokazali, że naprawdę socjologia jest w tym regionie bardzo potrzebna, ponieważ oni znaleźli miejsca pracy w bardzo ciekawych instytucjach i zakładach pracy. Poza tym wydaliśmy książkę jubileuszową, publikację na temat naszych badań, wyników naszych badań. I rozpoczynamy w 2011 roku działalność z nowymi specjalnościami socjologii.
Są to komunikacja społeczna i nowe media oraz socjologia zarządzania zasobami ludzkimi.
Komunikacja społeczna i nowe media jest taką specjalnością, która ma dać umiejętności, kompetencje w komunikowaniu się między instytucjami, między ludźmi, a więc bardzo ważna, ponieważ właśnie te umiejętności są potrzebne do rozwoju społeczeństwa demokratycznego i umieszczenia się ludzi na różnych pozycjach w tym społeczeństwie. Nowe media, czyli internet, ale również telewizja, również prasa, ta więc te wszystkie media, które pozwalają na komunikowanie się między różnymi grupami ludzi. Druga specjalność, socjologia zarządzania zasobami ludzkimi, znowu jest bardzo ważną specjalnością, która daje umiejętności z jednej strony wiedzy socjologicznej, z drugiej strony umiejętności zarządzania w różnych miejscach pracy, w różnych zasobach, tworzenia na przykład zespołów ludzi, zespołów projektowych, zespołów do wykonywania różnych zajęć.
10 lat istnienia Katedry Socjologii na ATH potwierdziło słuszność powołania tego kierunku.
Umiejętności i kompetencje społeczne będą w drugiej części pierwszej połowy XXI wieku bardzo ważne i socjologia daje te umiejętności. No i to, że nasi absolwenci zdobywają sobie fantastyczne miejsca pracy, począwszy od salonów sprzedaży samochodów po dyrektorów banków, prawda? Firmy ubezpieczeniowe, konsultacyjne są czasami współwłaścicielami czy właścicielami firm reklamowych, więc dajemy możliwości znalezienia bardzo ciekawych miejsc pracy.
Słowa pani dziekan Wydziału Zarządzania i Informatyki Ewy Jurczyńskiej-McCluskey, a zarazem kierownika Katedry Socjologii potwierdzają studenci.
Socjologia bardzo rozwija nasze horyzonty intelektualne, nie tylko pod względem nauki, stricte nauki, czyli teorie, ale także to, co się dzieje w społeczeństwie. Możemy obserwować i rozumieć różne procesy. Proces socjalizacji, czyli dorastania, ale także szersze procesy, takie jak demokracja, jak ustroje polityczne, więc to jest bardzo ważne dla nas, żeby rozumieć otaczający nas świat.